Od nowego roku zmianie ulegną stawki podatku od nieruchomości uiszczane przez mieszkańców i działające na terenie gminy Bełchatów przedsiębiorstwa. Zgodnie z przepisami prawa stawki podatkowe nie mogą być wyższe od stawek maksymalnych określonych przez Ministerstwo Finansów. W przypadku stawek uchwalonych na 2025 rok będą one we wszystkich przypadkach znacznie niższe od stawek maksymalnych. Korekta stawek podatku od nieruchomości w stosunku do roku bieżącego zakłada podwyżkę o 10% dla osób fizycznych i o 20% dla osób prawnych. Warto podkreślić, że podatek od nieruchomości jest znaczącym dochodem własnym gminy, który zapewnia realizację zadań własnych samorządu.
W gminie Bełchatów stawki podatków od nieruchomości, zarówno tych od osób fizycznych, jak i tych od osób prawnych, należą od wielu lat do jednych z najniższych stawek podatkowych w samorządach, szczególnie powiatu bełchatowskiego. W tamtej kadencji tak naprawdę podnieśliśmy tylko raz ten podatek, zarówno dla jednych, jak i dla drugich osób. W tej kadencji zdecydowaliśmy się na niewielkie podniesienie podatków. Z uwagi na to, że gmina Bełchatów ma bardzo wiele zadań inwestycyjnych do wykonania. Sami Państwo widzą, realizujemy projekty drogowe, projekty kanalizacyjne, przebudowujemy szkoły, realizujemy projekty chodnikowe, projekty dotyczące stref przemysłowych, realizujemy też obiekty dotyczące infrastruktury sportowej. Jest tego bardzo, ale to bardzo dużo. Czekają nas bardzo poważne wyzwania. Otóż wyzwania w zakresie gospodarki wodno-ściekowej. To są modernizacje trzech ujęć wody na Ławach, na Hucie, jak i w Parzniewicach. Ale też chcemy stworzyć własne ujęcie wody, duże w Łękawie. Na to wszystko potrzebne są olbrzymie, ale to olbrzymie środki finansowe liczone w kilkunastu milionach złotych. Mamy również ambicje jako samorząd gminy Bełchatów, żeby w sposób wydatny, zauważalny przez naszych mieszkańców realizować projekty drogowe, tak na drogach gminnych, jak i na drogach powiatowych przechodzących przez naszą gminę. Te wszystkie zadania drogowe są najbardziej obciążające budżet nasz. Stąd też taka decyzja, aby te podatki w gminie Bełchatów nie w sposób radykalny, ale w sposób taki zauważalny dla naszego budżetu wzrosły. Chcemy naszą gminę rozwijać, chcemy, aby była coraz ładniejsza, bardziej nowoczesna. Dlatego też no, musimy tutaj wspierać się również tymi dochodami płynącymi od naszych mieszkańców i też od przedsiębiorców.
Dla przedsiębiorców działających na terenie gminy Bełchatów jest też dobra wiadomość. Rada Gminy uchwaliła także nowe stawki podatku od środków transportowych. W 2025 roku będą one niższe od tych obowiązujących obecnie.
To zmiana, która dotyczy głównie przedsiębiorców posiadających w swojej flocie pojazdów samochody ciężarowe, autobusy czy ciągniki siodłowe. Nowe stawki podatku od środków transportowych są zbliżone do stawek minimalnych ogłoszonych przez Ministerstwo Finansów. Jak podkreśla wójt Konrad Koc, już obecnie obowiązujące stawki na terenie gminy Bełchatów są na dość niskim poziomie w porównaniu do ościennych miast czy gmin. Ich dalsze obniżenie ma na celu wspieranie przedsiębiorców z terenu gminy Bełchatów oraz stworzenie korzystnych warunków przedsiębiorcom spoza gminy w zakresie prowadzonej działalności transportowej. Prace przy jednej z największych inwestycji drogowych w gminie Bełchatów ostatnich lat, czyli przebudowie drogi powiatowej Domiechowice-Emilin, postępują, a ich efekty widać już na ponad kilometrowym odcinku. Przedsiębiorstwo Robót Drogowych i Mostowych z Piotrkowa Trybunalskiego, które wygrało przetarg, wykonało już nową nawierzchnię na odcinku liczącym około 1,5 kilometra od granic gminy przez Emilin w kierunku Domiechowic. Jezdnia została poszerzona do szerokości 5,5 metra. Na około kilometrowym fragmencie przebudowano także ścieżkę rowerową, która również została poszerzona. Zwiększy to komfort rowerzystów, tym bardziej, że ciąg rowerowy w tym miejscu jest bardzo popularny wśród mieszkańców. Prace przy przebudowie drogi podzielone są na odcinki ze względu na szeroki zakres robót oraz spiętrzenie działań inwestycyjnych w północno-zachodniej części gminy. W sąsiedztwie trwa także rozbudowa zespołu szkolno-przedszkolnego w Domiechowicach, budowa kanalizacji wraz z przebudową drogi między Emilinem a Wolą Mikorską, a w samym Emilinie rozpoczęła się już także budowa budynku zaplecza dla Centrum Sportu i Rekreacji. Termin realizacji drogowej inwestycji planowany jest na koniec 2025 roku. 6,5 miliona złotych na ten cel gmina Bełchatów pozyskała z rządowego programu Polski Ład. W Emilinie ruszyła budowa zaplecza sportowego dla kompleksu boisk powstającego Centrum Sportu i Rekreacji. Projekt obejmuje budowę dwóch budynków socjalno-sanitarno-technicznych połączonych ze sobą, z których jeden wraz z garażem będzie zapleczem dla OSP Emilin, a drugi zapleczem dla Centrum Sportu i Rekreacji Gminy Bełchatów, które powstanie właśnie w Emilinie. Budynek powstaje w sąsiedztwie świetlicy w Emilinie, która została oddana do użytku jesienią 2022 roku, w miejscu, gdzie stał kiedyś budynek dawnych szatni przy boisku. Zakres prac obejmuje m.in. instalacje sanitarne, wentylacyjne, grzewcze, w tym zasilanie z pompy ciepła, instalacje elektryczne, oświetlenie, fotowoltaikę, monitoring wewnętrzny, system kontroli dostępu i ogrodzenie terenu. Wartość umowy opiewa na 3 395 000 złotych. Kolejnym etapem budowy Centrum Sportu będzie budowa całorocznej hali i boiska. Zabytkowy park przy dworku w Wielopolu przejdzie gruntowną modernizację. Wójt Konrad Koc oraz Andrzej Kilańczyk, lider konsorcjum, które wykona inwestycję, podpisali umowę na realizację zadania. W ramach tego przedsięwzięcia na terenie parku powstaną alejki, plac zabaw, siłownia zewnętrzna, boisko piłkarskie z trawiastą nawierzchnią oraz altana. Zamontowane zostaną także elementy małej architektury.
Warto dodać, że na ścianie budynku świetlicy w Wielopolu zamontowana będzie tablica pamiątkowa z podobizną Ryszarda Kaczorowskiego, ostatniego prezydenta RP na uchodźstwie. Inwestycja w Wielopolu kosztować będzie blisko 775 tysięcy złotych, ale prawie w całości zostanie sfinansowana ze środków zewnętrznych. Z rządowego programu odbudowy zabytków gmina Bełchatów pozyskała dofinansowanie w kwocie blisko 760 tysięcy złotych.
Zanim święta, chcę ci powiedzieć o wszystkim.
Okres świąt Bożego Narodzenia to czas, w którym nikt nie powinien być samotny. Wiemy o tym w gminie Bełchatów, dlatego naszą tradycją stały się wspólne wigilijne spotkania z seniorami. Tegoroczna Wigilia dla seniorów odbyła się w wyremontowanej niedawno świetlicy w Hucie. Wzięło w niej udział niemal 100 seniorów z naszej gminy. Była to okazja do tego, by spotkać się we wspólnym gronie, złożyć sobie najlepsze życzenia i pokolędować.
W imieniu władz gminy Bełchatów niech mi wolno będzie życzyć Wam wszystkiego tego, co sobie tylko wymarzycie, co w życiu najpiękniejsze. Wiele, wiele miłości, zrozumienia, przyjaciół obok siebie, nieprzyjaciół oby jak najmniej. Dużo, dużo zadowolenia, zero trosk. No i żebyście Wam żyło jak najlepiej.
Drodzy seniorzy, ja Wam życzę, żeby już od dzisiaj ten cały czas, ten okres świąteczny, żebyście spędzali z ludźmi życzliwymi dla Was, z rodziną jak najbliżej. To mogą być też i sąsiedzi, tak byśmy nie zostali sami. Drugim takim bardzo ważnym elementem jest zdrowie i tego serdecznie Wam życzę. Zdrowych, wesołych świąt. Wszystkiego dobrego.
Życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc Wigilia zapadnie się.
Wracamy jeszcze do sportowego sukcesu zawodniczek sekcji podnoszenia ciężarów LKS Kurnos II, Katarzyna Chudzik i Hanna Bochman, które kilka tygodni temu sięgnęły po złote medale Mistrzostw Polski Młodziczek, oraz ich trener Tomasz Stróż spotkali się z wójtem Konradem Kocem, który będąc pod wrażeniem osiągnięć naszych zawodniczek nie tylko im gratulował, ale wspólnie z radną z Kurnosa Bogumiłą Maziarz wręczył im bony pieniężne, które będą mogły spożytkować na rozwój sportowy. Przypomnijmy, że Katarzyna Chudzik wywalczyła złoto Mistrzostw Polski Młodziczek do lat 15 w kategorii do 55 kg, zaś Hanna Bochman była bezkonkurencyjna w kategorii do 64 kg. Co warte podkreślenia, obie mistrzynie Polski są mieszkankami naszej gminy, a o swoich sukcesach wypowiadają się nieśmiało.
No, na pewno ciężka praca na treningach.
Sporo trenowaliśmy, no ale jednak ciężka praca popłaca.
No, od poniedziałku do soboty treningi, po godzince trenowaliśmy wszystkie rodzaje ćwiczeń, które nam trener mówił i trenowaliśmy ciężko i wygraliśmy Mistrzostwo Polski. <laughs> Tak naprawdę to koleżanka mnie zachęciła i tak jakoś wyszło, że mieliśmy blisko, to zaczęliśmy chodzić. Trener też bardzo fajnie nas zaczął przygotowywać do tego wszystkiego powoli i tak wyszło, że nas wciągnął to wszystko i jesteśmy mistrzyniami Polski.
A koleżankę kto zaprowadził?
Ogólnie to moje kuzynki zaczęły chodzić, jeszcze trenują. I moja babcia mnie zaprowadziła i tak już 5 lat trenuję.
O tym, że w sukcesach Katarzyny Chudzik i Hanny Bochman nie ma przypadku, mówi odkrywca ich talentu trener Tomasz Stróż.
Jeśli chodzi o Hannę Bochman, no to jest ogromny talent. Przyszła, pierwszy trening, ona umiała dwa podrzucać. Jeśli chodzi o Katarzynę Chudzik, to samo. To są dwa takie naprawdę potencjały, które potrafią dużo osiągnąć. Jeśli tak będą trenowały jak do tej pory.
Jak zapewnia wójt Konrad Koc, już wkrótce ciężarowcy z Kurnosa będą mogli trenować w lepszych warunkach. Szkoła w Kurnosie zostanie rozbudowana o pomieszczenie, w którym znajdzie się salka treningowa dla sztangistów. Od nowego sezonu Katarzyna Chudzik i Hanna Bochman przechodzą do starszej kategorii wiekowej, w której też chcą osiągać sukcesy.
Niestety mamy tylko jeden podest, ale dajemy radę. Mam nadzieję, że niedługo będzie nowa sala i przestrzeń, na której naprawdę będzie można już rozwijać te najlepsze talenty. Dziewczyny te, które są mistrzyniami Polski, naprawdę dawały z siebie wszystko. Trenowały 6 razy w tygodniu. To nie jest tak, że się trenuje tylko raz, dwa razy, ale one styczność muszą mieć ze sztangą 6 razy w tygodniu, żeby wygrać te Mistrzostwa Polski, żeby pokazać się jak najlepiej. A w przyszłym roku mam nadzieję, że pokażą się na Mistrzostwach Świata w Limie, Peru i oraz Mistrzostwach Europy w Polsce, które będą.
Wielkie sportowe emocje towarzyszyły 27. już edycji turnieju gier i zabaw dla dzieci z klas 1-3 szkół podstawowych gminy Bełchatów, który odbył się w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej w Dobrzelowie. Mieszane drużyny z wszystkich sześciu gminnych szkół rywalizowały w sześciu różnych konkurencjach szybkościowo-sprawnościowych. Było więc turlanie piłki koszykowej do bramki, rzut woreczkiem, slalom sprawnościowy, wyścigi rzędów, sadzenie ziemniaków czy bieg do szarfy. Walka o zwycięstwo była niezwykle zacięta, a o pierwszym miejscu zdecydowało raptem pół punktu. Ostatecznie rzutem na taśmę najlepsi okazali się gospodarze z Dobrzelowa. Drugie miejsce zajęła drużyna ZSP w Domiechowicach, a trzecie Szkoła Podstawowa w Kurnosie II. Wszystkie drużyny odebrały puchary, a mali sportowcy po czekoladzie. Szkoły otrzymały także vouchery na zakup sprzętu sportowego.